Dzisiaj jesteśmy na Circuit de la Sarthe, a dzisiaj pokażę Wam cały tor Bugatti Circuit. A więc oglądajcie. Pokażę Wam jeszcze pit lane. Dobra, no i tu jak na razie jedziemy normalnie, aż dotrzemy do tych pachołków i teraz skręcamy na te pachołki. Zakręt pierwszy. Zakręt drugi. Zak- to znaczy szykana. Kolejne dwa zakręty. No i teraz mamy tutaj pachołki. Jedziemy tu. I skończyliśmy okrążenie. Teraz pokażę Wam speed lane. No czyli teraz jedziemy normalnie, tak jak wcześniej. Mm, aż do tych ostatnich pachołków. No i jak jesteśmy już przy tych pachołkach, to jedziemy tutaj. Ach, ty. Chłop. I jedziemy tutaj. No i tu już jest pit lane. Pa, pa!